Polska demografia w najbliższych dekadach radykalnie przeorze rynek mieszkaniowy.
The Polish demography in the coming decades will radically reshape the housing market.
Już dziś, mimo wciąż odczuwalnego deficytu lokali, widać zwiastuny zjawisk, które w długim horyzoncie odwrócą trend.
Already today,
Eksperci ostrzegają, że do 2045 roku liczba gospodarstw domowych może zmniejszyć się o 2 miliony, co podniesie liczbę pustostanów z około 1,7 do niemal 3,6 miliona.
The Polish demography in the coming decades will radically reshape the housing market. The demographics of Poland in the coming decades will radically reshape the housing market.
Ujemny przyrost naturalny, rocznie o około 170 tysięcy więcej zgonów niż urodzeń, osłabia popyt i zapowiada scenariusze znane z Sycylii.
Experts warn that The demographics of Poland in the coming decades will radically reshape the housing market.
Domy i mieszkania sprzedawane symbolicznie, byle znalazł się chętny. Najmocniej zmiany uderzą w mniejsze ośrodki, wsie i wybrane obszary
Experts warn.
The biggest changes will hit smaller centers and villages as well as selected industrial areas, especially in the Upper Silesia.
przemysłowe, zwłaszcza w aglomeracji górnośląskiej. Tam już widać zwijające się gminy, domy zamknięte na zardzewiałe kłódki, pustoszejące ulice, coraz mniej świateł w oknach.
Rows of houses locked with rusty padlocks, deserted streets.
W takich miejscach spadną ceny i pogorszy się dostęp do usług, opieki zdrowotnej, edukacji, transportu.
Large cities will still attract residents from the hinterland and abroad.
Duże miasta jeszcze przez pewien czas będą przyciągać mieszkańców, dlatego tam ceny raczej się ustabilizują, lecz poza metropoliami spadki wartości nieruchomości staną się coraz bardziej prawdopodobne.
The strongest changes will affect smaller centers and villages, as well as selected industrial areas, particularly.
Statystyki potwierdzają skalę zjawiska. Na początku 2025 roku ludność Polski była niższa niż rok wcześniej o blisko 150 tysięcy.
The biggest changes will hit smaller centers and villages.
Spadki odnotowano we wszystkich województwach, najsilniejsze w Śląskim, najmniejsze w Pomorskim. Spośród 66 miast na prawach powiatu aż 61 zmalało liczebnie. Łódź straciła w ciągu roku ponad 6 tysięcy mieszkańców.
In this landscape, the image of the Big Five metropolises emerges: Warsaw, Krakow.
Ubytek dotknął też Bydgoszcz i Szczecin. W ujęciu procentowym najmocniej kurczą się miasta o wrażliwej strukturze gospodarczej, a mniejsze ośrodki nadmorskie czy górskie notują spektakularne spadki.
If the trend continues, the Poland of the future may resemble an archipelago.
Gęstość zaludnienia obniża się, a Polska, mimo wzrostów populacji w części państw UE, należy do krajów o najsłabszych wynikach demograficznych.
The image of the Big Five metropolis emerges.
Wyraźnie rysuje się wielka piątka metropolii.
Warsaw, Krakow, the Tri-City, Wrocław, Wishes.
Warszawa, Kraków, Trójmiasto, Wrocław i Poznań wchłaniają niemal cały wzrost liczby pracujących i nowych rezydentów.
Demography is not just a chart and a column of numbers.
Reszta kraju, powiaty i gminy poza silnymi biegunami wzrostu, traci ludność i perspektywy.
It is the everyday reality of families and local governments.
Demography, however, is not just a chart and a column of numbers.
Jeśli trend się utrzyma, Polska przyszłości może przypominać archipelag pięciu dużych wysp, otoczonych rozrzedzoną zabudową.
It is the everyday reality of families and local governments.
Dla rynku nieruchomości to rosnące rozwarstwienie, stabilizacja w największych aglomeracjach i coraz więcej pustych domów oraz mieszkań poza nimi.
It is the everyday reality of families and local governments, the decisions of young people about establishing a home and a work.
Demografia to jednak nie tylko wykresy, lecz codzienność rodzin i samorządów, decyzje młodych o założeniu domu i pracy, a także polityka publiczna, mieszkalnictwo, usługi społeczne, transport.
Without a broad strategy, depopulation will deepen. However, if people can be attracted, the darkest scenario.
Bez szerokiej strategii, wsparcia migracji, poprawy jakości usług i warunków życia poza metropoliami, depopulacja będzie się pogłębiać.
The Polish demography in the coming decades will radically reshape the housing market.
Jeśli jednak uda się przyciągnąć ludzi, zatrzymać młodych i wzmocnić lokalne ekosystemy usług, scenariusz miast widm może
Already today,
In the Polish demography in the coming decades will radically reshape the housing market.
pozostać przestrogą, a nie przeznaczeniem. Przyszłość rynku nieruchomości rozstrzyga się nie tylko na budowach i w biurach sprzedaży, ale przede wszystkim w statystykach urodzeń, migracji i jakości życia, jaką oferują nasze gminy.
The demographics of Poland in the coming decades will radically reshape.